Jak już zapewne wiecie, dawno temu do kin wszedł film Minecraft. I postanowiłem, że spróbuję każdy smak Doritosów Minecraft. Dzisiaj mam serowe ze Steve'em. Testuję smak, zapach i różnicę pomiędzy oryginalnymi Doritosami. To najpierw zapach, żeby nie było. Pachnie no, tak samo jak oryginał, bardzo serowo, bardzo serowo. Teraz smak. Smakują też tak samo jak oryginał. No, co można powiedzieć. Chrupki są dobre, bardzo dobre. Takie 8 na 10. Zapach też jest bardzo ładny. Tak 7 na 10. Ja ogólnie nie lubię zbyt tak sera, ale no. Nie no, jest okej, bardzo. I w ogóle nie różnią się od oryginału tylko tym, że mają po prostu inny wygląd paczki. Dajcie znać, jeśli chcecie part 2, bo będę próbować inne smaki.